Trzeba wiedzieć, że już kilka miesięcy wcześniej zaczął się moment, kiedy już kasy nie było, tak? Bo ta płatność się naprawdę kilka miesięcy spóźniała i finalizacja tych negocjacji z inwestorami. Więc to, co zrobiliśmy, kiedy nie działała nam pierwsza firma, założyliśmy drugą firmę. Czyli zamiast zwolnić kilkanaście osób z pracy tak na raz, to stwierdziliśmy, że to właśnie ludzie i zespół jest naszą największą wartością i to oni są w stanie realnie zmienić naszą sytuację tym, że są, że pracują dla nas, z nami. Więc stwierdziliśmy, że wykorzystamy te nasze zasoby ludzkie, żeby zrobić troszeczkę coś innego. I tak staliśmy się agencją wideo marketingową i zaczęliśmy tutaj działać. Zrobiliśmy pierwszy spot jako podwykonawca agencji PZL, czyli bardzo znanej agencji, która tworzyła reklamy dla Żubra, Ikei, te wszystkie fajne polskie śmieszne, jako zupełni leszcze. Ciągnęliśmy później dalej tą firmę, bo ona przyniosła nam trochę pieniędzy w tym trudnym okresie. Teraz już nie musimy tego robić, stać już nas na ten pełny dział kreatywny, który służy Pomelody po prostu. Więc spivotowaliśmy to, co zrobiliśmy głównie, to spivotowaliśmy do e-commerce'u. Mieliśmy aplikację w wersji webowej, z której nikt nie chciał korzystać, mimo że była bardzo fajna, do której wyprodukowaliśmy bardzo dużo kontentu. I tutaj nawiązując do tego, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, czyli teoretycznie można powiedzieć, że zmarnowaliśmy pieniądze na wyprodukowanie jakiegoś kontentu, który wsadziliśmy do aplikacji. Ok, tylko że potem, a z aplikacji nikt nie korzystał, potem wzięliśmy ten content i zrecyklingowaliśmy go jeszcze na 50 różnych sposobów. Na przykład wrzucając go do produktów fizycznych, czyli do książek, śpiewników, teraz to się u nas nazywa appbooki, co bardzo jasno mówi, czym się zajmujemy przez to łączenie offline'u z online'em.
Mhm.
I zaczęliśmy właśnie e-commerce z dwoma, trzema książeczkami, śpiewnikami dla dzieci, z płytami CD, które by the way ludzie strasznie kochają, odeszliśmy od nich, ale wciąż są błagania, żeby te płyty przywrócić. To jest niesamowite dla mnie. W sensie wiem, z czego to wynika, ale tak.
Mhm.
No i w zasadzie w 5 miesięcy tym e-commerce'em doszliśmy do punktu rentowności, czyli do break even. Tylko że trzeba pamiętać, że to jest 5 miesięcy, tak? Koszty wciąż 100 tysięcy złotych. Pierwszy miesiąc 20 parę tysięcy złotych przychodu, drugi miesiąc to był tam październik, końcówka września, początek października, kiedy e-commerce wystartował.
Mhm.
czyli 30 tysięcy, później 40 w listopadzie, później kampania jeszcze crowdfundingowa, która dopaliła nas troszeczkę osobno i dopiero gdzieś tam w kwietniu, w marcu ten break even przyszedł. No ale jakby rolowanie cash flowu przez te kilka miesięcy było wykonywane na potęgę, więc cały.
Czy ludzie też jakoś, jak komunikowałeś to, bo to jest bardzo trudny taki problem przywództwa, tak? Problem, kiedy musisz stanąć przed zespołem i powiedzieć uczciwie, słuchajcie, kto z was naprawdę potrzebuje tą pensję 10, a kto może poczekać. Czy byłeś w takiej sytuacji?
Tak, oczywiście. Wiesz co, to było ekstremalnie ciężkie dla mnie. Czy teraz oczywiście patrzę na to i doceniam i to był taki shortcut biznesowo, jeżeli chodzi o naukę i taką edukację biznesową dla mnie z nietechnicznego, nieekonomicznego, niebiznesowego foundera, który przed chwilą był muzykiem, do jakiegoś tam biznesmena czy przedsiębiorcy. To pozwoliło mi bardzo szybko się nauczyć wielu rzeczy. I tak jak wtedy trzeba było zwolnić te kilkanaście osób i miałem na to dosłownie 2 dni, i to był, ok, nie zwolniliśmy większości ludzi, natomiast trzeba było wyjść i powiedzieć: słuchajcie, no spróbujemy coś wymyśleć, ale no prawdopodobnie to będzie tak i tak. Ja myślę, że przez niewiedzę, jak to, jakby niepoznanie jeszcze środowiska startupowego tak bardzo, taki troszeczkę taką naturalność, ale też taką pozytywną, szukam teraz słowa, jakby byłem z natury takim dobrym chłopcem, więc nie zakładałem jakiegoś ściemniania gdzieś komuś, więc po prostu taką szczerość do bólu naturalną. Po prostu wyszedłem i powiedziałem dokładnie tak, jak jest. Tak? Nie wiedziałem, że dobrze by było gdzieś tam poczekać, nie mówić wszystkiego, programiści jak odejdą, to zostanę z niczym i będzie mi ciężko ich znaleźć, bo generalnie ciężko ich znaleźć i tak dalej. Po prostu wyszedłem przed zespół i powiedziałem dokładnie, jak sytuacja wygląda i od tej pory byliśmy w stałym kontakcie i w stuprocentowej szczerości. Co ciekawe, nie zdarzyło mi się przez te ponad 12 miesięcy, 12 miesięcy łącznie problemów z cashflowem, nie zdarzyło mi się ani razu spóźnić z pensjami. Miałem kilka przypadków, gdzie musiałem trochę przesunąć ten przelew w porozumieniu z osobą. Z reguły to były umowy inne niż umowa o pracę, ale większość przelewów zawsze wychodziła 10, mimo że miałem wiele takich dziesiątych, gdy budziłem się rano i zastanawiałem się, ok, dzisiaj potrzebuję 60 tysięcy złotych, skąd ja to wezmę, mam na to 8 godzin. I to się zawsze jakoś udawało, nie? I nie mam ani bogatych rodziców, ani wielu bogatych znajomych, nic praktycznie. Mieszkaliśmy w domu teściów i zarabialiśmy po 3000 zł. To był ten etap. A mimo wszystko zawsze te pieniądze jakoś się udawało, czy to z rynku, czy to jakoś inaczej załatwić. To też w kontekście, jeżeli ktoś mówi, że ma pomysł na biznes, ale blokują go finanse i nie wie, jak do tego podejść. Nie? To jest kwestia motywacji.